Oj, tupię nogą, oj, tupię nogą, coś będzie źle, coś czuję. O, dawaj, no, będzie źle. Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj sobie zagramy na taką postać, która się nazywa Pompom. <laughs> Wydawało mi się to ciekawe. Zobaczymy, jak tutaj będzie z trudnością tej postaci, tej gry. Także lecimy sobie. A i ogólnie mówiliście, że czemu mam tutaj... O, zaraz zobaczymy. O, akurat tutaj nie piszę. Ale są takie mody, w które po prostu się nakładają na siebie i po lewej do góry czasami widzicie punkty. I mówicie, że już grałem jakiegoś moda czy coś. Nie, nie, <laughs> nie grałem, tylko jest po prostu właśnie taki problem, że na przykład, nie wiem, tricky mod może się nałożyć z whittym i przez to właśnie są takie punkty. Dobra, ale bez dalszych wstępów zaczynamy. Oczywiście hard. Fajnie wygląda to pompom. <laughs> No ale ładnie tutaj ma. O, hej! Bibabo. To jest mój dom. Ludzie niezbyt często tutaj przychodzą. Czekaj. To jest mikrofon? Ty śpiewasz? Bip. I tylko jedna piosenka, proszę. Bipskido. Naprawdę? Dobrze. Okej, czy będziemy z nią śpiewać, tak? No to lecimy. Ale fajnie sobie tańczy. Ale ma ładny głos. Jezu. No, niezły wstęp. Jak to jest pierwsza piosenka. Ja sobie wyobrażam, co będzie później. Czy mam taką małą... Takie małe accuracy jest? Nie, coś jest nie tak. Oj. Kurde. Nie, coś jest z tym accuracy nie tak. 82% tylko? Nie, ale podoba mi się strasznie piosenka. Strasznie głos jest taki pozytywny. <laughs> O nie. Czemu tyle podwójnych tu jest? To jest pierwsza piosenka. Rozgrzewka miała być. Jezu. <laughs> Nie wiem, jakim cudem ja to robię, ale jest dobrze, jest dobrze.
No i udało się. <laughs> Kurczę, trzy combo breaki, ale martwi mnie to accuracy. Czemu mam 80%? O! Sugar Snaps! Przegrałam! <laughs> Nie wiem, co znaczy Sugar Snaps, <laughs> naprawdę. Jakieś przekleństwo takie delikatne. Bip, bip, bop. Jeszcze jedną? Skido bip, bip. Obiecuję, że teraz będzie lepiej niż poprzednim razem. <laughs> No dobrze. Dawaj. <laughs> Rapująca. Co ona w ogóle ma na głowie? To są jej uszy? To wygląda jak połowa jabłka czy brzoskwini. Nie no, ona ma super głos. A muzyczka świetna. Nie, pomyliłem. <laughs> Oj, widzicie, od razu 75%. O Jezu. O, udało się. <laughs> Ale mi się podoba ten głos. I też fajnie, że dość wysoki poziom trudności jest w tej piosence. Czy ja tam widzę, że ona mieszka... No dobra. Kurde. Czy ona mieszka w jabłku? <laughs> Widzicie? Może dlatego ma z tyłu. Z tyłu głowy jabłka. Jezus Maria. No nie, no uspokój się, proszę. <laughs> Pompom. Proszę. Kurde, no. Nie wychodzi. 55%! Nie, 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 to coś jest coś naprawdę nie tak. <laughs> No dobra, dawaj trzecią. Nie no, super jest ten mod, naprawdę. W ogóle widzicie na drzewie, tam jest whitty, Pompom, nawet jest ten, Pico, Tricky. Kto tam jeszcze jest? Z tego siódmego weeku, Zardi. O, nie, znowu przegrałam. Pip. Czekaj, czekaj, czekaj. Przyrzekam, że teraz mogę zrobić to lepiej. Bip, bobsk. Nie. Pokażę ci. Po prostu pozwól mi pomyśleć. Ach, po prostu wystartuj tą muzykę. O, tam jeszcze jest Hex. Kurde, więcej nie rozpoznaję. Możecie napisać w komentarzach, kto tam jeszcze jest.
To jest. Jakaś solówka? Spokojna? Mam złe przeczucia coś. Dlaczego jest tak wolno i tak spokojnie? No czemu ona płacze? Ja nie chciałem jej krzywdy zrobić, ani smutku jej sprawić. Tylko piosenka. Oj, tupię nogą. Oj, tupię nogą, coś będzie źle. Coś czuję. O, dawaj. No, będzie źle. No właśnie. O, już nie potrzebuję mikrofonu? <laughs> Już tak się drze? <laughs> To nieźle. Biedna, nie płacz, pompom. To tylko zabawa. Jezu, biedna, ale krzyczy. <laughs> Dawaj, dawaj. Ale dobrze idzie na razie. No, a propos, combo break od razu szedł. Czemu ja zawsze muszę mówić, że dobrze idzie? Ale krzyczy, spokojnie. <laughs> No i wkurzyliśmy jabłuszko. O! Kurde, znowu te podwójne. Poczwórne nawet są. Ale daj radę, daj radę. Jest git. O Jezu! Nie! <laughs> Pomyliłem się. Dobra. Whitty, Matt, dajcie mi siłę pokonać ją. I żeby ładnie wyszło. O Jezu! Nie no, dobrze idzie, kurde. No. I znowu, <laughs> kurde, znowu powiedziałem dobrze i poszło wszystko. O kurde, ale tłumaczenia, co to jest? Po wielu przelanych łzach Pompom w końcu się uspokoiła i obiecała, że poprawi się ze swoim zachowaniem od teraz. Zaprosiła chłopaka i dziewczynę na piknik następnego dnia jako przeprosiny.
<laughs> O Jezu. I nie miała nic przeciwko. Kurde, czemu się wyłączyło? I nie miała nic przeciwko byciu <laughs> trzecim kołem uwozu. <laughs> No dobrze. No to przeszliśmy sobie pompom. Także idziemy na tego Starcatchera znowu, bo jeszcze nam zostało trochę czasu, także cięcie. No, także jesteśmy i dzisiaj walczymy z Pico. Zobaczymy, co ma Pico w zanadrzu tutaj. Jakie fajne piosenki. Ale fajny cyborg. O kurde, ale szybko się zaczęło. Od razu? Ale fajny pistolet ma. Dobra, trzeba się skupić. Bo widzę, że już od razu zaczynamy z grubej rury. Ale nie, fajny cyborg, naprawdę. Czemu ja to zmisowałem? Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, no co jest ze mną nie tak? Ale dziwna ta piosenka jest taki jakby trans. Ale szybko lecą strzałki, dobra. Jest git. O kurde, ale on tam kombo wali. Uspokój się. Proszę, Pico. To jest pierwsza piosenka. Jezu, ile? Ile ja tu? Co? Dobra, trzeba się skupić. Kurde. Damy radę, damy radę. Nie no. O, dawaj, dawaj, dawaj. Uspokój się z tymi podwójnymi. Jestem astronautą. Nie pokonasz mnie, cyborgu. Cholerny. To już? Dobra, dawaj drugą. W ogóle całą rękę prawą ma metaliczną. O Jezu. Ale odgłosy. No i poczwórny już wali. Ale bit. Dawaj, bicik. Jest git na razie. Nie, ta piosenka mi się podoba w miarę. Tak jak wszystkie tutaj w tym modzie są takie dziwne. Nie mój klimat. Rozumiem, że niektórym może się podobać to, ale taki... Nie mój klimat jest, ale to jest nawet git. Ważne, żeby ćwiczyć po prostu tą gierkę i być coraz lepszym. No ale daj mi coś więcej. A nie jakieś pojedyncze tej. Czy ta pierwsza piosenka była trudniejsza?
Wykaż się, Pico, wykaż się. Oj, dobra. <laughs> Wykaż się, Pico, i misuję już. Tare, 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 pop. <laughs> Tare, pop, ty, ty, ta, ty. Po co śpiewam, kurde? No nie, no co to jest za piosenka? Psy. Dajcie mi trudniejszą. Ja chcę tutaj być zalany strzałkami. Chcę spamić. Nie, nie chcę spamić, chcę grać dobrze. <laughs> O! Groźna piosenka. Dawaj. W ogóle fajnie Pico wygląda na dole tam, jako ta ikonka. O kurde. No i to jest ciężki bicik. Ale mam wrażenie, że poprzedni tydzień był trudniejszy od tego. Tu po prostu strzałki szybciej lecą. No, to jest spoko muzyczka, dobra. Każdym tygodniem coraz lepsze robią. <laughs> Co jakiś czas mnie rozkojarza ten pociąg, nie wiem. Was też? Jak sobie jedzie i nagle po prostu, nie wiem. Patrzę znowu na tło, a nie na strzałki. Jezu, co to za piszczenie? Boyfriend. Nie zamieniaj się w girlfriend. <laughs> Musisz być bardziej męski. Jezu, ale piszczy. Spokojnie. <laughs> Może ja nie będę próbował tak piszczeć. <laughs> Bo się po prostu wywinę jak precel na drugą stronę. <laughs> Z cringe'u. No i udało się. Nie, ewidentnie drugi week był o wiele trudniejszy niż Pico. Pico mnie zawiódł niestety. Ale to jeszcze nie koniec. Zobaczymy jeszcze tutaj pewnie matkę, która pewnie będzie po prostu totalnie rozpierniczać nas. No dobrze, ale to by było na tyle. O, czyli co jest jeszcze? Pico. Tak, i ostatnia jest matka. Piąty i szósty oczywiście week jest jeszcze zablokowany. No dobrze, no to w następnym odcinku sobie pewnie zobaczymy tutaj matkę. A ja dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia i pa pa!